Dokładnie według harmonogramu i wykresu odbyło w naszym się osiedlu spotkanie z ludźmi marginesu. Byli to dwaj przystojni chłopcy. Oko myślące, buzia gładka. Znali po dwa języki obce, w tym polski. Rzecz to prawdy rzadka. Mówili krótko, miło, mądrze, doprowadzając nas do stresu. Tym, że czytali mnóstwo książek. Dwaj młodzi ludzie z marginesu. Ubrani byli bardzo biednie, w rzeczy gustowne, acz niedrogie. Zarobki mieli mniej niż średnie. Dwaj absolwenci filologii. Za to premiery znali wszystkie. W teatrze, w telewizji, w kinie. Mówili z nagłym oka błyskiem, czy rzecz udana była, czy nie. Kontakty z nimi, choć pobieżne, dały nam obraz w jednej chwili, że sądy ich są niezależne. I rzadko który z nich się myli. No i osiedle ich nie lubi. Twierdzi, że nie ma interesu, żeby się mieli w jego klubie wymądrzać ludzie marginesu. Osiedle woli innych gości, tych, którzy są tej ziemi solą. Nurt główny naszej społeczności, tupiący w rytmie disco polo. U osiedlowej stojąc bramy powtarzam sobie, niech ja zginę. Społeczność mamy, jaką mamy. Do tego jest margines. Ta myśl żarliwa i łakoma nową napawa mnie nadzieją. Margines siedzi zaś po domach i cieszy się, że go nie leją.